Szczęść Boże, witamy Was na Klaretyńskich Dniach Młodych. W tym roku trochę inaczej, nie widzimy się na żywo, ale to nie znaczy, że nie możemy się spotkać. Trochę epidemicznie nam się zrobiło, robimy wszystko, żeby się nie zarazić, a my staramy się w tych dniach jednak Was zarazić. Zarazić Was miłością do misji, zarazić Was miłością do Pana Boga, tak jak to robił święty Antoni Maria Claret. Dlatego jesteśmy mimo wszystko z Wami tak inaczej. Kochani, już wczoraj słyszeliśmy o zapale świętego Antoniego Marii Clareta i o jego misyjności. Często jest tak, że zapalamy się przykładem innych ludzi, zwłaszcza świętych, i w sercu naszym jest takie pragnienie, ja też bym tak chciał, też chciałbym zrobić coś nadzwyczajnego do Pana Boga. Tylko jak przychodzi do praktyki, to sobie myślimy, i co? Co mam zrobić? Przecież nie będę naśladować Klareta, bo to nie są te czasy. Dlatego dzisiaj spróbujemy sobie o tym powiedzieć, jak znaleźć moje miejsce w Kościele, moją misję, dlatego, żebym nie był tylko tym, kto kopiuje innych, ale żebym ja siebie mógł zrealizować. Kiedy tak sobie myślałam, jak ująć ten temat, od razu do głowy przyszło mi bardzo ważne wydarzenie, które miało miejsce w zeszłym roku, w październiku, kiedy to papież Franciszek ogłosił nadzwyczajny miesiąc misyjny. Podczas nieszporów, które rozpoczynały to wydarzenie, powiedział krótkie, przepiękne kazanie o misyjności. Trochę się dzisiaj do niego odwołam. Słuchajcie, papież mówi o trzech aspektach misyjności. O świadectwie, o misji i o doświadczeniu. O misji powiedzieliśmy, o świadectwie też nie będę mówić. Powiemy sobie dzisiaj o doświadczeniu, ponieważ jak mówi papież Franciszek, wszystko inne, zwłaszcza nasza misja, która ma być świadectwem, wypływa właśnie z doświadczenia. Z doświadczenia kogo? Z doświadczenia mojej relacji z Jezusem Chrystusem. Jak chcę odpowiedzieć sobie na pytanie, co zrobić, żeby znaleźć moje miejsce w Kościele, muszę się zapytać o moje doświadczenie Pana Boga. Zobaczcie, spotykamy się na Klaretyńskich Dniach Młodych, których temat jest płoń.
Nie zapalaj, nie rozpalaj, ale płoń. Dlatego, że płoń jest istotą. Zobaczcie, jak się zachowuje ogień. Kiedy pójdziesz do suchego lasu z ogniem i rzucisz go między suche patyki, to ogień wcale nie musi się zastanawiać, co zrobić, żeby podpalić las. To po prostu dzieje się samo. Ogień się rozprzestrzenia. I tak samo jest z doświadczeniem Pana Boga. Jak ty w swoim życiu spotkasz się z Nim konkretnie, to misja sama się będzie działa. Ewangelia przez ciebie będzie się działa. I twoje życie będzie kwitło. To jest istota. Zobaczcie, czego jest pełny Nowy Testament, zwłaszcza Dzieje Apostolskie, czy listy Pawła, święty Piotr. My nie możemy nie mówić tego, cośmy widzieli i zobaczyli. Nie możemy. Święty Antoni Maria Claret i jego hasło przewodnie Caritas Christi urget nos. Miłość Chrystusa przynagla nas. To jest coś, co mnie przyciąga. Przynagla to jest takie dziwne słowo. Coś mnie pociąga, przyciąga tak, że ja się nie mogę oderwać. Na początku tego naszego dzisiejszego spotkania warto się zastanowić, co mnie urget, co mnie przyciąga. Bo jeżeli odpowiedzią na to jest Jezus, nie jest Jezus, to może za wcześnie, żeby szukać swojego miejsca w Kościele. Zobaczcie, jeżeli nie doświadczymy Pana Boga, to będziemy uprawiać dla Pana Boga marketing. Będziemy kimś, kto dla Niego coś mówi, coś głosi, żeby coś zyskać, choćby nawet świętość. Tylko to nie da radości ani nam, ani prawdziwości naszemu świadectwu. Musimy być przekonani. I wy młodzi wiecie to najlepiej. Wy o miłości wiecie świetnie. Jak się młody człowiek zakochuje, to jest ogień, to jest płomień. Jasne, że czasami pali się za dużo, <laughs> pali się za wiele. I pewnie, że jak mijają lata, to się przekonujemy, że z miłością to nie jest tylko jak z wielkim ogniem, ale trochę jak z wieczną lampką przy tabernakulum, która musi płonąć. Jak jest ciemno, to właśnie ona daje światło, chociaż jest małe. Zobaczcie, że jak ja bym teraz próbowała przekonać Was naprawdę o tym, że moim zdaniem w czasie epidemii wielką tragedią dla świata jest to, że nie ma Ligi Mistrzów i że Mistrzostwa Europy zostaną odwołane i nie ma zgrupowań, a w ogóle to nie można trenować, No to wątpię, czy to by było prawdziwe. To nie jest prawdziwe nawet dla mnie. Przepraszając wszystkich kibiców, dla mnie to nie jest tragedia. Ale jeżeli ja Wam opowiedziałabym o tym, co dla mnie znaczyło klęczeć przed krzyżem Pana Jezusa w Wielki Piątek, 3 centymetry od Jego rany i nie móc Go pocałować. To by moje było prawdziwe świadectwo, bo ono jest moje. Dlatego to jest takie ważne. Dlatego skupimy się trochę dzisiaj na powołaniu i na takim mądrym słowie, czyli na rozeznaniu, inaczej znalezieniu tego, gdzie jest moje miejsce. Dlaczego mówimy o tym, wspominając o misji? Dlatego, że właśnie w tym orędziu na nadzwyczajny miesiąc misyjny papież powiedział bardzo ciekawą rzecz. To Ty jesteś misją. My bardzo często chcemy się zaangażować, spalić, spłonąć dla innych ludzi. I to dobrze, bo Chrystus też tak zrobił. Natomiast papież mówi, to Ty jesteś misją. Ty jesteś pierwszym odbiorcą Ewangelii Jezusa Chrystusa i pierwszym miejscem, gdzie ona musi się zrealizować. Dlatego to jest takie bardzo ważne. Często pojawia się też takie pytanie, kiedy to zrobić? Kiedy przychodzi taki czas, że ja stwierdzam, że muszę podjąć decyzję? Nie ma daty, nie ma wieku. Natomiast jestem dogłębnie przekonana, że to jest teraz, to jest jak jesteś młody. To jest nieprawda, że młody nie może podjąć dobrej, odpowiedzialnej życiowej decyzji. Właśnie, że może i właśnie, że powinien. Potem jak stajemy się starsi, to kalkulujemy bardzo racjonalnie. Nie mówię, że wymyślamy, ale przychodzą nam do głowy rzeczy, które często sprawiłyby, że zmienimy decyzję. Nie wiem, co by się stało, jakbym rozeznawała powołanie, jak mam 40 lat i za sobą bagaż doświadczeń. Jak wstępowałam do zakonu, sprawa była jasna. Rzucam studia, nie kończę nic. Miłość Chrystusa, On mnie pociągnął. Dlatego myślę, że nie warto bać się, że jestem za młody. Zobaczcie, że w Biblii jest cała masa opowieści o ludziach młodych, którzy zmienili świat. Gedeon, Jeremiasz, trzej młodzieńcy w piecu ognistym. I ta, która jest dla mnie, dla każdego z nas, kto żyje charyzmatem klaretyńskim, najlepszym ku temu przykładem. Maryja, młoda dziewczyna. To nie jest czas, żeby omawiać zwiastowanie i jej życie. Ale jestem przekonana, że to ona została pierwszą influencerką. To ona miała, nie chcę powiedzieć, że miała w nosie, bo to brzydko, natomiast to wszystko, co się działo koło niej, nie było tak ważne jak miłość Jezusa. To nie znaczy, że ona była głupia i naiwna, bo ona też się zapytała, jak to się stanie. No, była młodą dziewczyną, ale nie oszukujmy się, że dobrze wiedziała, skąd się biorą dzieci.
Ale Pan Bóg jej powiedział, nie martw się, Duch Święty stąpi, będzie... Dobra, okej, poszła. Nie kalkulowała, bo to był dar jej młodości. Dlatego Maria jest świetnym przykładem na to, jak znaleźć swoje miejsce w Kościele i kiedy to zrobić. Zobaczcie, jak. Mamy dlaczego, mamy kiedy i teraz jak. Na kolanach. To jest jedyne miejsce i jedyna postawa do znalezienia swojej misji i swojego miejsca w Kościele i na świecie. Wiecie, jestem przekonana do tego, że Pan Bóg znosi nawet nasze szantaże, które mu czasem uprawiamy, rozeznając powołanie. Każdy, kto to zrobił, wie, ile to kosztuje. Ale tą cenę trzeba zapłacić. To jest cena pytania się Boga o wolę. Tylko z taką gotowością, że ja z mojej woli rezygnuję. Bo często jest tak, zwłaszcza wśród ludzi takich jak was, takich jak ja, jak rozeznawałam powołanie, że my mamy świetny plan na nasze życie i on naprawdę jest Boży. Posiadanie pięknej rodziny, wyjazd na misję, poświęcenie się jakiemuś zawodowi dla społeczności jest świetnym planem. Tylko trzeba sobie zadać pytanie, czy to jest plan mój, czy Pana Boga. Więc na kolanach i z pełną otwartością i z taką zachowaniem takiej rezerwy. Jeżeli Pan Bóg mi powie coś innego, do czego byłem przekonany, to ja pójdę za tym głosem. Dzisiaj jest taka moda na hasztagi, więc moim zdaniem kluczem do poznania drogi swojej życiowej i mojego miejsca w Kościele jest zrobienie takiego hashtagu zaryzykuj młodość. Hashtag zaryzykuj młodość. Dziwne, dziwne, natomiast jeszcze dziwniejsze jest to, że w tym liście, o którym Wam wcześniej mówiłam, papież dwa razy mówi, że dostaliśmy życie po to, aby je narażać. Jest takie piękne jego zdanie, które Wam przeczytam. Bóg nie będzie Cię pytał, czy zazdrośnie strzegłeś wiary i życia, ale czy narażałeś się ryzykując, a może nawet tracąc twarz. O to Cię Pan Bóg zapyta. Nie o to, czy byłeś poprawny, tylko czy w tej drodze, którą kroczysz, miałeś odwagę narazić życie. Ja nie mówię, że macie głupio życie ryzykować, ale je zaryzykować. Zaryzykuj swoją młodość. Wykorzystaj ten czas ognia, który w tobie płonie, bardziej niż później, kiedy będzie się zmieniał powoli w wieczną lampkę.
Jak to zrobić? O co chodzi? Jaki jest klucz? Kluczem jest pozwolenie sobie, aby Pan Bóg mnie dotknął. Jak prześledzimy wydarzenia z życia Pana Jezusa, to zobaczymy, że najbardziej intymne i przemieniające spotkania dokonały się, kiedy człowiek dotknął Jezusa albo Jezus dotknął jego. Kobieta cierpiąca na krwotok, kobieta, która umyła nogi, która włosami otarła, Jezus, który dotyka śliną oczu. To jest moment, kiedy przemienia życie. Musisz pozwolić, żeby Pan Bóg Cię dotknął. Ja nie wiem, jak to będzie. To każdy z nas, kto rozeznał swoje powołanie i próbuje nim kroczyć, mógłby opowiedzieć osobno. U jednych to będzie historia wielkiej miłości, konkretnego cytatu z Pisma Świętego, pełna sentymentów. U kogoś to będzie pragnienie nagle przemiany świata, jakiś boom życiowo, budziłem się rano, wiem, co będę robić. A u kogoś to będzie cichy płomień, który spowoduje, że ryzykownie podejmiemy któregoś dnia decyzję. Ale Pan Bóg Cię dotknie. Musisz Mu na to pozwolić. Czy są jakieś praktyczne wskazówki, jak to zrobić? Moim zdaniem są. Najważniejszym jest, abyś przeczytał Pana Boga w Twoim życiu. Bo jeżeli Pan Bóg Cię powołał do jakiejś konkretnej misji, a Ciebie powołał, to On wpisał Ewangelię w Twoje życie. Już to zrobił z łona matki. Przed tym, jak znalazłeś się w łonie Twojej mamy. Co trzeba zrobić? Myślę, że warto popatrzeć na swoje pasje, predyspozycje, talenty, zainteresowania. To nie znaczy, że Pan Bóg nie może ich przekroczyć, zaraz o tym powiemy. Ale święty Ignacy, który jest dla mnie mistrzem w rozeznawaniu i myślę, że nie tylko dla mnie, mówi w jednym ze swoich zapisków bardzo ciekawą rzecz, że należy sobie popatrzeć, co mnie w życiu niepokoi, co wzbudza we mnie nie taki lęk, o ile chęć do działania. Bo tam, gdzie pojawia się taki mój niepokój, to właśnie on może być moją misją do wykonania. Co to znaczy? Jeżeli jesteś człowiekiem, któremu sen z powiek spędza myśl o budowaniu porządnej rodziny, ból o tym, że mężczyźni dzisiaj nie wykonują dobrze swojej roli, a kobiety wyrzekają się macierzyństwa i to jest coś, co Cię naprawdę boli, to może to jest Twoje miejsce, żebyś zrealizował swoją misję jako ojca. Jeżeli dla Ciebie sensem życia jest czekanie na coroczne klaretyńskie Dni Młodych, schola, grupa oazowa, grupa charyzmatyczna i Ty tam masz swoją pełnię szczęścia, to może Pan Bóg Cię woła, żebyś tam wypełniła swoją misję. Jest to pewien klucz. Pewnie nie zawsze się sprawdza, natomiast mam takie przeczucie, że Pan Bóg może tą drogą nas poprowadzić.
Papież mówi o tym, że my bardzo często popełniamy grzechy przeciwko misji, czyli grzechy przeciwko sobie samym, bo to ja jestem misją. I wymienia różne rzeczy, które nam nie pomagają w wypełnieniu misji. Myślę, że najpierw wobec siebie i jedną z nich jest lęk i jest strach przed tym, że ja się nie nadaję, że ja nie mam do tego talentu. Powiem szczerze, że mi się też nigdy nie wydawało, że ja będę w stanie na przykład nauczyć się jakiegoś języka. Nie będę opowiadać publicznie o mojej maturze z angielskiego. Pani pewnie tego nie posłucha, natomiast godne pożałowania. Natomiast jest taki piękny fragment we wszystkich trzech Ewangeliach synoptycznych o powołaniu apostołów i zawsze pojawia się tam taki moment nadania misji apostołom. Przeczytam wam fragment ze świętego Mateusza. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszystkie słabości, a oto imiona apostołów. Tam jest taki klucz, słowo, od którego to się zaczyna, wtedy. Pan Bóg wybiera sobie uczniów i wtedy daje im dar władzy nad duchami nieczystymi i nie jakieś tam, przepraszam, głoszenie Ewangelii jest oczywiście cudownym darem, ale jak przeczytamy dalej w tym samym 10 rozdziale, wskrzeszajcie umarłych, ozdrawiajcie chorych. No to nie są jakieś dary takie o. Pan Jezus to mówi, jakby to miało być chlebem powszednim każdego z nas. Jest. Pan Bóg jak Ciebie wybierze, a czegoś Ci będzie brakowało, to wtedy, to jest to kluczowe słowo, wtedy Ci to da. Nie bój się, że się nie nadajesz. Z jednej strony mamy ten aspekt naszych talentów, którymi Pan Bóg nas przygotowuje, a z drugiej strony jest cała przestrzeń jeszcze większa do działania łaski Bożej. Trzeba w nią tylko uwierzyć. Wtedy. Pod koniec tego listu pojawia się takie niesamowite stwierdzenie papieża, aby być uważnym, by nie zostać notariuszem wiary i dozorcą łaski. Uważaj, żebyś w Twoim życiu nie był notariuszem Twojej wiary, czyli kimś, kto tylko spisuje, wypełnia, świetnie realizuje, ma wszystko podbite, udokumentowane. Nie o to chodzi. I nie bądź dozorcą łaski, kimś, kto strzeże, żeby tylko Pan Bóg za bardzo w moim życiu i w życiu innych nie działał. Nie potrzeba Ci notariusza i dozorcy. Wiem, że dzisiaj rano pojawiła nam się postać celnika Mateusza. Nie ukrywam, że ilekroć się pojawia ta Ewangelia, to jakoś tak zawsze mnie się pojawia takie pragnienie, żeby coś z tej jednozdaniowej Ewangelii wycisnąć. No bo on siedzi, Pan Jezus przyszedł, wstał i poszedł. Tam Łukasz wprowadza jedną malutką zmianę, jedno słowo, ale wszędzie to wygląda tak samo.
I wiecie co? Myślę, że to nie o to chodzi, żeby tutaj czegoś szukać. Tylko że Pan Bóg przez tą jednozdaniową Ewangelię mówi nam, że może to wcale nie jest takie trudne, że może wcale nie trzeba się załamywać tym procesem rozeznawania, który przekroczy moje możliwości. Może to naprawdę tak jest. I może być w Twoim życiu, że Pan Jezus przyjdzie, jak Go doświadczysz, to Ci powie, pójdź za mną, a Ty wstaniesz i pójdziesz. Jednozdaniowa Ewangelia. Może to jest prostsze, niż nam się wydaje. Jeszcze jedno. Chciałabym, bo czasami się tak wydaje, że nie mamy pewności, czy znaleźliśmy naszą drogę. Jest taki sposób, żeby to sprawdzić. Czy ja realizuję moją misję? Odpowiedzią na to jest to, co powiedzieliśmy na początku. Dotyk Boga. Zapytaj się, jeżeli już uważasz, że jesteś na drodze realizacji Twojego powołania, czy Ty tam dotykasz Pana Boga? W Twojej pracy? W Twojej misji? W Twojej rodzinie? W Twojej próbie założenia rodziny? W Twoim pragnieniu życia zakonnego, kapłańskiego? Czy Ty tam dotykasz Jezusa? Bo jeżeli dotykasz kogoś innego, to może nie jest ta droga. Słuchajcie, na koniec, bo mówimy o płomieniu, musiała być gaśnica. Wiem, że ojciec Wojciech wczoraj rozpalał, a ja mam gaśnicę. Dlaczego ta gaśnica? Dlatego, że chciałabym Was prosić i namawiam, żebyście nie gasili płomienia, który jest w Was. Pan Bóg go naprawdę złożył teraz, w tym momencie, kiedy jesteś młody. Zastanów się, co w Tobie gasi płomień Boży. Kto może w Tobie gasi płomień Boży? I wywal tą gaśnicę. I płoń. Na sam koniec piękne zdanie z wspomnianego wiele razy przesłania papieża. I niech to będą też moje życzenia dla Was na te klaretyńskie Dni Młodych i na to, co będzie później. Papież mówi tak. Pan powołuje również Ciebie. Wzywa Ciebie, młody człowieku, który marzysz o wielkich rzeczach. Ciebie, który pracujesz w fabryce, w sklepie, w banku, w restauracji. Ciebie, który nie masz pracy. Ciebie, który leżysz w szpitalnym łóżku. Pan chce od Ciebie, abyś stał się darem tam, gdzie jesteś. Takim, jaki jesteś. Wraz z otaczającymi Ciebie ludźmi byś nie znosił życia, ale je dawał. Nie użalał się nad sobą, ale pozwolił się wyżłobić łzami cierpiących. Odwagi. Pan tak wiele od Ciebie oczekuje. Oczekuje również, że ktoś będzie miał odwagę wyruszyć, udać się tam, gdzie brakuje nadziei i godności, ad gentes, gdzie zbyt wielu ludzi wciąż nie żyje bez radości Ewangelii.
Idź, Pan nie zostawi Ciebie samego. Świadcząc, odkryjesz, że Duch Święty przyszedł przed Tobą, aby przygotować Ci drogę. Odwagi, bracia i siostry, odwagi, Matko Kościele. Odzyskaj swoją płodność w radości misji. Odwagi i płońcie.